Przełożenia niedopasowane, nie wiem. No nie widać tej woli walki, nie widać tych zdecydowanych zwycięstw. Wszystko takie jakieś ciężko wywalczone, ciężko wymęczone. Wygrywają. Wygrywa z numerem 9 Jacek Rempała, 3 punkty w czasie 73,55. Drugi Zsolt Böszörményi, na trzecim miejscu Sawina, a czwartym Jagód. 5-1 dla Unii i stan meczu po ośmiu biegach w dalszym ciągu 25-23 na korzyść gości. Ale przecież ta przewaga gości zmalała z 6 punktów, zmalała do 3 punktów. 25-23 prowadzą goście i przed nami bieg dziewiąty, oczywiście, ponieważ Böszörményi startował bieg po biegu, było 5 minut przerwy i dziewiąty bieg, w którym wystartują Tomasz Bajerski z pierwszego w białym, szóstką, w czerwonym Zsolt Böszörményi z drugiego z numerem 11, z trzeciego Mark Loram. Ten Mark Loram, Anglik, który ma w pierwszym biegu defekt, z toru trzeciego w kasku żółtym i Grzegorz Rempała z dwunastką z toru trzeciego, z czwartego w kasku niebieskim. No coś ten Grzesiek Rempała dzisiaj nie spełnia naszych oczekiwań. Taka słaba forma nie pozwoli na zajęcie dobrego miejsca w Arobicach. Wystartowali zawodnicy, no niestety wygrał z numerem szóstym, wygrał Bajerski start, na drugim Rempała, na trzecim Böszörményi i na czwartym, proszę Państwa, Loram, ale Loram już jest trzeci, walczy z Węgrem, zaraz dobiera się Węgrowi do skóry. Węgier jeszcze drugi, Grzesiek już został czwarty, ale Böszörményi zbliżył się również do Bajerskiego. Czy pozwoli mu to na zwycięstwo? Loram wściekle po zewnętrznej nabiera prędkości, nabiera, jakby chciał minąć po zewnętrznej Böszörményiego. No Böszörményi, trzymaj się, bo będzie atak po zewnętrznej stronie. Tak jest, po prawej stronie przechodzi Loram. Za chwilę zrównają się. Jeszcze Węgier odparł atak. Jeszcze odparł Węgier atak. Prowadzi zdecydowanie Bajerski. Grzesiek jakby odszedł, za daleko odszedł Loram. Grzesiek się z nim zrównał się, jakby pół metra przed nim. Jeszcze prowadzi, bliżej jest przy krawężnika. Może zepchnie Anglika dzielnego. Anglik mu zajeżdża, objeżdża po zewnętrznej. Kładzie się na po zewnętrznej. Ostatnie okrążenie. Bajerski. Tuż za nim Zsolt Böszörményi. Zsolt Böszörményi za nim, ale oto na wiraż dał się wyprzedzić Rempała. Rempała się dał wyprzedzić Loramowi. Jeszcze jeden atak Rempały. Po zewnętrznej schodzi do krawężnika. Zgubił trochę Anglika. I tak jest. Jest. O, proszę Państwa, to był bieg, na który żeśmy czekali. 3-3, ale jakże piękny bieg. Wygrał Tomasz Bajerski w czasie 72,80. Drugi Zsolt Böszörményi, trzeci dzielnie walczący Grzesiek Rempała, czwarty Mark Loram. To nie byle kto, to Mark Loram. 3-3 po biegu dziewiątym, a stan meczu w dalszym ciągu 28 do